Nieba. Halleluja, halleluja, halleluja. Alleluja, halleluja, alleluja. Ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielnego nie przemogą.
Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przyszedł w okolice, w okolice Cezarei Filipowej, pytał swoich uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr Opoka i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy przykazał uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjaszem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, cieszę się, że mogę zwiastować wam dobrą nowinę. Na zaproszenie księdza proboszcza. W szczególny sposób chciałbym dzisiaj podjąć temat związany z Eucharystią. Wiecie, Eucharystia jest absolutnie najważniejszą e, czynnością, wydarzeniem, liturgią, nazywamy to w języku teologicznym, w naszym życiu. Jest absolutnym szczytem zjednoczenia duchowego z Bogiem.
I pytanie, które bardzo często gdzieś w Polsce dużo ludzi stawia sobie, dlaczego chociażby przyjście na mszę świętą lub nie przyjście na mszę świętą jest tak ważne dla księży? Dlaczego to, że jeśli nie przyjdę na przykład w niedzielę na mszę świętą, to jest grzech ciężki? Dlaczego? To jest aż taki wielki problem? Przecież Bóg jest wszędzie. Wszędzie mogę się do Boga pomodlić. Dlaczego akurat mam przychodzić na mszę świętą? Dlaczego mam przychodzić do kościoła? Być może niektórzy z was zadają sobie to pytanie też. Dlaczego taki ciężki obowiązek? Przecież mogę pomodlić się wszędzie. Kochani, około czterech tysięcy lat temu w Izraelu była sytuacja bardzo ciekawa. Otóż Dawid, wielki król Izraela, widział coś, co go trochę niepokoiło. Mianowicie jego Bóg, Pan, ten, który wyzwolił naród izraelski z niewoli egipskiej, wprowadził do ziemi obiecanej, mieszkał w namiocie. Przy innych namiotach Izraela. Bóg w namiocie. I Dawid patrzy sobie na te różne religie i różne narody, które po sąsiedzku są z Izraelem i widzi, że tamte narody pobudowały przepiękne świątynie. I wpadł na pomysł, żeby też dla tego Boga, jego Boga, jego ukochanego Boga, wybudować piękną w Jerozolimie świątynię. Zapytał więc proroka Natana, co myślisz o tym pomyśle? Natan mówi, rewelacja, buduj świątynię. Niech to będzie najpiękniejsza świątynia dla najwspanialszego Boga. I Dawid zakasał rękawy i mówi, dobra, biorę się do roboty. Natan wraca po rozmowie z Dawidem do siebie, do domu i nagle ma objawienie Boga. I słyszy słowa, które są zdumiewające. Bóg pyta, Natanie, czy pytałeś mnie, czy ja chcę mieszkać w świątyni zbudowanej ludzką ręką? Natan zgłupiał zupełnie. Ale jak to? Ale dlaczego nie? Ale co w tym złego? I Bóg zaczyna mu tłumaczyć pewne bardzo ciekawe rzeczy dotyczące psychologii również, tego, w jaki sposób jesteśmy ukonstytuowani, stworzeni przez Boga. Bóg, kochani, zna każdego z nas bardzo dobrze. I to, że chciał mieszkać w namiocie, przy namiotach Izraela, I chciał, żeby nazywać Go Emanuelem, Bogiem z nami, wcale nie jest przypadkowe. Bóg wie, że my mamy coś takiego w sobie, że dzielimy nasze życie na sacrum i profanum. Czyli w niedzielę przychodzimy sobie do kościółka, ładnie ubrani, składamy pobożnie rączki, jesteśmy czterdzieści pięć minut u Bozi, po kościółku wychodzimy, obowiązek religijny odfajkowany, a od poniedziałku do soboty w naszym życiu nie ma nic, co by wyróżniało nas jako chrześcijan. Dokładnie jesteśmy tacy sami, jak wszyscy inni wokół nas. Czy to wierzący tak, czy wierzący inaczej, czy w ogóle niewierzący. Nie różnimy się w poglądach, nie różnimy się w hierarchii wartości. I tak najbardziej zależy nam na kasie. Chodzi nam o to, żeby życie było lekkie, łatwe, przyjemne i beztroskie. W, w niedzielę znowu przychodzimy, ładnie się zachowujemy, pobożnie złożone rączki, kultura, grzeczność. I Bóg widział to, że mamy taki mechanizm w sobie, że ludzie w różnych religiach dokładnie tak Boga traktują. Życie codzienne swoją drogą, a w kościółku w swoim stylu. I mamy w sumie dwie maski. Od poniedziałku do soboty wyglądamy inaczej, w niedzielę wyglądamy inaczej. Bóg tego bardzo nie chciał. Dlatego nie chciał, żeby wybudować świątynię, w której Izraelici będą przychodzić, modlić się, składać ofiary, a potem przez resztę tygodnia robić to, co sami chcą. Niestety tak się stało. Efektem tego, konsekwencji tych grzechów była niewola babilońska. Ale Bóg zapowiada dalej, że przyjdą prorocy, którzy ogłoszą coś niesamowitego. Że pojawi się Mesjasz, Syn Boga żywego. I ten Mesjasz wcieli się w rasę ludzi. I od tego momentu będzie coś niesamowitego. Otóż jak wcieli się w człowieka Bóg, to z ciała człowieka uczyni sobie świątynię, uczyni sobie kościół. Już nie będzie mieszkał w jakiejś świątyni, tylko w ciele człowieka, w jego wnętrzu. I to stało się z każdym z nas w czasie Chrztu Świętego. Staliśmy się mieszkaniem Boga. Jezus mówi, że prawdziwy kult, jedyny prawdziwy kult, który Bogu będzie się podobał, będzie w duchu i prawdzie w naszych wnętrzach. Ale czy to źle, że mamy taką piękną świątynię? Pewnie, że nie jest źle. Bóg też tego chce. Ale uważaj, jeśli od poniedziałku do soboty w twoim ciele, w twojej duszy, w twoim duchu, który jest świątynią Boga, mieszkaniem Boga, nie ma prawdziwego kultu, nie ma adoracji Boga w tobie, nie uwielbiasz Go w tobie, nie rozmawiasz z Nim, nie tęsknisz za Nim, nie jest najwspanialszym gościem w twoim wnętrzu, ale być może najbardziej samotnym gościem w tobie, Bo ze wszystkimi innymi rozmawiasz, za wszystkimi innymi bardziej tęsknisz, wszystkich innych bardziej kochasz niż Jego w sobie. To może okazać się, że jest potężny rozdźwięk pomiędzy Bogiem w tobie, a Bogiem w tej świątyni. I potem przychodzisz tutaj na czterdzieści pięć minut i kompletnie nie możesz się skupić. Cały czas rozproszony, cały czas myślisz o czymś innym. Dlaczego? Dlatego, że od poniedziałku do soboty nie ma tutaj nic wewnątrz. Nie ma kultu. Nie ma kultu. To jest bardzo poważna sprawa, kochani. Każdy z nas jest uczyniony na wzór świątyni. Zewnętrzne ściany świątyni, ten kamień, to jest nasze ciało. Kiedy wchodzimy do świątyni coraz bliżej, to jakbyśmy przechodzili przez nasze emocje, nasze uczucia, naszą psychikę. Zbliżamy się coraz bardziej do miejsca świętego świętych. I jest w nas, mówią o tym mistrzowie życia duchowego, święci mistycy, przestrzeń, która należy tylko do Boga w nas. Nikt nie może tej przestrzeni zająć. Miejsce święte świętych. Tabernakulum żywego Boga. Kochani, wyobraźcie sobie, że to nie jest coś tylko symbolicznego. Wielcy święci, mistycy, mistrzowie głębokiej modlitwy, oni mówią o czymś nieprawdopodobnym. Mówią, że to miejsce święte świętych jest w naszym sercu, fizycznym sercu. To nie jest tylko symbol. Kiedy mówimy, módl się sercem, rozmawiaj z Bogiem serce w serce. To nie jest tylko symbol. Proszę sobie wyobrazić, że stygmatycy, tacy jak ojciec Pio, Gemma Galgani, Georges Fanier, Franciszka Rzymianka, oni mówili o wizjach, które mieli w czasie modlitwy, gdzie Bóg przeszył ich serca raną miłości. Ojciec Pio mówił o włóczni, którą archanioł uderzył jego serce i przebił na wylot. Wszyscy myśleli, że to jest po prostu wizja jakiegoś doświadczenia religijnego. Ale jakie było zdumienie lekarzy, którzy robili sekcję zwłok tym wielkim świętym i mistykom, wyciągali serce i proszę sobie wyobrazić, że w tym sercu była dziura na wylot. U Gemmy Galgani pięć otworów na wylot, pięć ran Chrystusa. Ona mówiła, że anioł przebił jej serce pięcioma ranami miłości do Boga.
Nieprawdopodobne. Lekarze mówią, że z takimi ranami żyje się dwie trzy minuty, a ci ludzie żyli po trzydzieści czterdzieści lat. Serce u mistyków, u świętych było tak rozpalone żarem miłości, kiedy się modlili, że musieli brać sobie zimną wodę i robić okłady na serce, ponieważ ono było tak rozpalone. Serce Teresy z Wielkiej, z Avila, wielkiej mistyczki. Lekarz, który wyciągał w czasie sekcji zwłok, nie mógł przez czterdzieści minut dotknąć ręką, ponieważ to serce cały czas parowało, było tak gorące, że nie można było dotknąć ręką. Fenomeny nieprawdopodobne. Ale o czym nam to mówi? Że jest w nas miejsce Boga, gdzie przebywa Bóg. Nie jest gdzieś tam w kosmosie. Kiedy mówię do Niego jakąś modlitwę, to nie mówię gdzieś tam w galaktykę, nie wiem, on słyszy czy nie słyszy. Nie. Bóg jest w tobie. Zamieszkał w tobie od dnia Chrztu Świętego. W twoim sercu, materialnym sercu, fizycznym sercu, ale w sposób duchowy. I teraz moim zadaniem, jeśli Bóg mieszka w moim sercu przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, jest nieustanne rozmawianie z Nim, mówienie o wszystkim, zwierzanie się. On jest moim najlepszym przyjacielem, mieszka w moim sercu. Moje myśli, pragnienia, tęsknoty, wszystko to, czym jestem, całe moje życie składam, rozmawiając z Nim do mojego serca, bo On tutaj jest. Tu w tej chwili mnie słyszy. Mieszka we mnie. Jesteśmy naprawdę mieszkaniem Boga. Jak On się czuje w tobie? Czy jest rzeczywiście najwspanialszym przyjacielem? Najbliższą ci osobą w twoim sercu? Czy być może najbardziej osamotnionym przyjacielem w twoim sercu, którego zadawalasz paciorkiem rano czy wieczorem? Kochani, jeśli ten kult w nas będzie autentyczny w ciągu sześciu dni i będziemy naprawdę nieustannie wracać myślą, sercem, pragnieniem, tęsknotą rozmawiania z Nim, który jest we mnie, przychodzisz tutaj na mszę świętą i jesteś jak u siebie w domu. Nic cię nie rozprasza. Jesteś całkowicie skoncentrowany na Jezusie. Wszystko to, co dzieje się na mszy świętej, jest bardzo realne. Dlatego, że przez cały tydzień przygotowywałeś się do tego momentu w swojej własnej świątyni serca.
Kochani, wielu z nas, szczególnie mamy, szczególnie tata, babcia, dziadek, przychodzą często do mnie i mówią: księże, moje dzieci nie chcą chodzić do kościoła. Już nie potrafię im wytłumaczyć, argumentować, przekonać, żeby zaczęły chodzić do kościoła. No nie chcą chodzić. To jest wielki ból dla mnie, wielkie cierpienie jako mamy, taty. Ale pytam tą kochaną mamę, kochanego tatę, powiedz mi, czy twoje dziecko widzi różnicę pomiędzy tobą przed przyjściem na mszę świętą i tobą po wyjściu z kościoła? Przecież za chwilę będzie coś nieprawdopodobnego. Ciało Boga, które przyjmiesz do swojego ciała, połączy się z każdą komórką twojego ciała. W żyłach twoich popłynie krew Boga. Twoja krew połączy się z krwią Boga. Twoje serce połączy się z sercem Boga. Twoja dusza połączy się z duszą Boga. Twoje myśli połączą się z Jego myślami. Twoje emocje, uczucia, psychika połączy się z, two- z Jego psychiką, uczuciami, emocjami. Ktoś patrząc na ciebie już nie będzie widział ciebie. Będzie widział Jezusa, Boga człowieka, który patrzy przez twoje oczy, który uśmiecha się przez twoje usta, który przejął twoje dłonie, który przejął twoje ciało, twoją psychikę, emocje. Czy ci, do których wrócisz do domu, zobaczą ciebie dawnego sprzed godziny, jak wyszedłeś do kościoła? Czy zobaczą Boga w tobie? Kochani, kiedy uświadomimy sobie, co tu się dzieje przez te czterdzieści pięć minut, to jest porażające. To tak jakby ktoś zaproponował ci, żebyś wszedł do wehikułu czasu i przeniósł się do Jerozolimy, rok trzydziesty trzeci. Patrzysz przez okno i widzisz Jezusa, który wychodzi na Golgotę, niosąc ciężki krzyż, potwornie skatowany, zamęczony, i masz na własne oczy możliwość zobaczenia Jego męki, śmierci i zmartwychwstania. Dzięki czemu masz przebaczone wszystkie grzechy i masz otwarte niebo. I wyobraź sobie, że wtedy mówisz tak: nie chce mi się pójść na tą Golgotę. Fajny film jest w telewizji, obejrzę sobie fajny film. Nie chcę pójść na Golgotę, patrzeć, jak on umiera. On, Bóg jest wszędzie, mogę się pomodlić u siebie w pokoju. Jadę nad morze, trzeba wypocząć dzisiaj. Miałem ciężki tydzień. Nic się nie stanie, jak nie pójdę na tą Golgotę i nie zobaczę, jak on tam umiera za mnie.
Byśmy tak zrobili? Pewnie nie. A to się dzieje każdej niedzieli, na każdej mszy świętej tutaj. Tylko my mamy duchowe oczy zasłonięte, nie widzimy tego. Ale mistrzowie życia duchowego, święci, mistycy, opowiadają nam, co dzieje się na mszy świętej. Kochani, chociażby sama konsekracja. Kiedy śpiewamy wszyscy święty, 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 otwiera się niebo nad każdym ołtarzem i schodzą aniołowie. Otaczają ołtarz. Ołtarz znika i wszyscy jesteśmy przeniesieni na Golgotę. Czas i przestrzeń przestają istnieć. Jest krzyż, umiera Jezus, zmasakrowany, skatowany, przybity trzema gwoździami i my, którzy stoimy pod krzyżem. Za kapłanem są wszyscy święci, zwycięzcy Jezusa Chrystusa. Przed ołtarzem, przed krzyżem, cały potężny czyściec. Dusze w czyśćcu cierpiące, które przeżywają śmierć Jezusa za ich grzechy. Obok kapłana pod krzyżem jest Matka Boża. Jezus umiera. Patrzy na ciebie i mówi jedno: pragnę Twojej miłości. Pragnę. Kiedy kapłan podnosi hostię, bądź przekonana, bądź pewny, że to Jezus na krzyżu patrzy na ciebie z największą miłością i mówi: kocham Ciebie, pragnę Twojej miłości. Czy chcesz mnie kochać? Od Ciebie zależy, co wtedy Jezusowi powiesz. Kiedy kapłan będzie podnosił kielich z krwią Chrystusa, to wyobraź sobie, że klęczysz pod krzyżem, obejmujesz go mocno dwoma rękami i prosisz Jezusa, aby Jego krew z Jego ran, z Jego zmasakrowanego ciała obmywała Ciebie całkowicie. Obmywała Twojego męża, żonę, dzieci, Twoich przyjaciół, tych, za których się modlisz. Ponieważ krew Jezusa ma moc nie tylko oczyszczenia z każdego grzechu, ale ma też moc uwolnienia od każdego ataku złego ducha. Ma moc ukrycia nas przed szatanem. Cokolwiek zakryjemy we krwi Jezusa, staje się niewidzialne dla diabła. Nie może tego zaatakować. Krew Jezusa ma moc uwolnienia nas od każdego nałogu. Krew Jezusa ma moc dać nam miłość, którą może już dawno straciliśmy do naszej żony, do naszego męża, do naszych dzieci, do samego siebie, do Boga.
I wtedy, kiedy klęczysz pod krzyżem, obmywaj się krwią Chrystusa i proś z wielką wiarą o to, co jest ci najbardziej potrzebne. Wierząc, że kiedy kapłan mówi, oto tajemnica wiary, wstajesz z klęczek i otrzymałeś to, o co poprosiłeś. To jest modlitwa z wiarą. Pierw proszę, a potem już dziękuję. Bo wiem, że mój tata, Bóg Wszechmogący, nie trochę mogący, tylko Wszechmogący, zawsze mnie wysłuchuje. Bo jestem Jego umiłowanym synkiem, umiłowaną córeczką. Pomimo grzechów, pomimo obojętności dla Niego, On mnie cały czas kocha i chce wysłuchiwać moich próśb. Chce mi dawać nowe cuda w moim życiu. A potem to, o czym mówiliśmy na początku. Przyjmujesz ciało, które łączy się z twoim ciałem. Ciało Boga z twoim. Krew Boga z twoją krwią. I naprawdę możesz dumna, dumno odchodzić od Komunii Świętej, ponieważ płynie w tobie królewska krew. Krew Króla Wszechświata. Jaka nieprawdopodobna twoja wartość i godność. Jestem synem Boga. Jestem córką Boga. W moich żyłach płynie królewska krew. A jeśli Bóg jest w tobie, to nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych. To musi odejść każdy lęk, każdy strach. Wszystko to, co sprzeciwia się twojemu sukcesowi w życiu, twojej miłości do żony, do męża, do dzieci. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, mówi święty Paweł. Nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Jestem stworzony na nowo dzięki połączeniu się mojego ciała z ciałem Boga. Dzięki połączeniu się mojej krwi z krwią Boga. Nie mogę wyjść taki sam z kościoła. Nie mogę. Mamo, tato, nie trzeba będzie namawiać twoich dzieci, żeby chodzili do kościoła. Jeśli zobaczą, że ty po powrocie do domu masz rozpromienioną twarz, masz miłość w sercu. Tato, kiedy twoje dzieci zobaczą, że po przyjściu z kościoła przytulasz mamę, mówisz jej, kocham cię, przytulasz ją do serca, idziesz do pokoju do dzieci, pytasz się, co tam słychać, pobawimy się w coś, pójdziemy w coś pograć. Bardzo was kocham, cieszę się, że was mam. One bardzo szybko skojarzą, że to się stało po przyjściu z kościoła. Bo przed pójściem byłeś innym tatą. I nie trzeba będzie nic tłumaczyć, argumentować, namawiać, bo one same będą wiedzieć, że to jest coś naprawdę fajnego, co stało się z moim tatą i z moją mamą w kościele. Ja też chcę coś takiego odczuć. Też chcę być chociaż przez kilka godzin innym człowiekiem.
To jest tak ważne, drodzy. Świadectwo naszego życia. Ale jeśli my nie przeżywamy mszy świętej, to wychodzimy niezmienieni. Wiecie, co mówiła Marta Robin, wielka mistyczka francuska? Że w taki sposób będzie dana skuteczność mszy świętych za nas po śmierci, jak my przeżywaliśmy mszę świętą, żyjąc na ziemi. Taka będzie skuteczność mszy świętych, które będzie twoja rodzina zamawiała za ciebie, żebyś wszedł do nieba, żebyś się oczyścił z grzechów. Wprost proporcjonalna skuteczność do tego, jak ty przeżywałeś przez całe życie mszę świętą tutaj. To jest tak ważne, drodzy. Do tego trzeba się przygotować. Już wychodząc z domu, muszę być przekonany, że biorę udział w wydarzeniu najważniejszym we wszechświecie. Absolutnie nie ma nic ważniejszego od tego, co za chwilę będę przeżywał. Żadne moje problemy, cierpienia, praca. Nic nie ma ważniejszego od tego, że za chwilę moje ciało połączy się z ciałem Boga, że On we mnie zamieszka, że wtedy już będę naprawdę kompletnie innym człowiekiem, totalnym zwycięzcą i nic nie powstrzyma mnie w moim życiu, żeby być w pełni człowiekiem, osiągnąć sukces, być zwycięzcą zawsze i wszędzie, bo Bóg nigdy nie przegrywa. Bóg nigdy nie przegrywa. Jeśli On jest w tobie, to ty też nigdy nie przegrasz. Nigdy. Matka Teresa powiedziała kiedyś: chcesz dobrze przeżyć mszę świętą? To wyobraź sobie i miej tą świadomość, że przychodząc na mszę świętą, przeżyj ją tak, jakby to była twoja pierwsza msza święta w życiu, jedyna msza święta w życiu i ostatnia msza święta w życiu, od której zależy twoje zbawienie albo potępienie. Amen.